ZOMO, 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 ZOMO.
Jak się okazało, eksmisja mieszkańców z willi Grüneberga odbyła się z naruszeniem praw człowieka. Sentencja wyroku Naczelnego Sądu Administracyjnego mocno uderzyła w sposób działania Urzędu Miasta i choć wyrok nie kwestionuje tego, czy willa powinna być przenoszona, czy nie, to wyrok nie stawia działań urzędu w dobrym świetle. Do sprawy na początku tygodnia odniósł się wiceprezydent Bogdan Jaroszewicz. Potem głos kolejno zabierali radni Szczecina i kandydaci na prezydenta.
Nie ulega wątpliwości, że szybki tramwaj jest potrzebny w naszym mieście i mieszkańcy jego chcą. Natomiast proces, w jaki przeprowadzono tę procedurę i miasto, w jaki sposób to zrobiło, jest karygodny, o czym świadczy wyrok Naczelnego Sądu Administracyjnego, który wskazuje jasno, że miasto złamało konwencję o ochronie praw człowieka. Dziś wiemy, że wywłaszczenie tych trzech rodzin z willi było bezprawne.
Wszyscy zgodnie mówią o większej empatii, większej delikatności i szerszym dialogu, czego miało zabraknąć podczas negocjacji z mieszkańcami willi Grüneberga. Dialog owszem był, jednak w takiej sprawie jak wywłaszczenie powinien mieć on szczególny charakter i brać pod uwagę wszystkie racje rodziny, która ma stracić swoje dotychczasowe miejsce zamieszkania.
To będzie coraz więcej kosztowało. Gdyby dobrze została pociągnięta polityka na początku, a nie w formie takiej wywłaszczeniowej i takiej brutalnej prowadzonej przez miasto, przez prezydenta Krzyska, to dzisiaj byśmy nie mieli problemu, bo ja nie wierzę w totalną jakąś zawiść ludzką i myślę, że gdyby na samym początku z tymi ludźmi porozumiano się w normalny sposób, dano im godne warunki do zamieszkiwania, nie byłoby tego problemu.
Orzeczenie Naczelnego Sądu Administracyjnego nie zatrzymuje prac nad szczecińskim szybkim tramwajem, jednak Stowarzyszenie Ocalmy Zabytek walczące o willę Grüneberga nie zamierza składać broni i zapowiada walkę, by obiekt pozostał na swoim miejscu. To więc jeszcze nie koniec historii obiektu, który stanął na drodze wielomilionowej inwestycji.